Za nami dziewiętnasta edycja ogólnopolskich konferencji dla hodowców bydła i producentów mleka organizowanych przez firmę Blattin. Ostatnie z cyklu pięciu spotkań odbyło się w Pakosławie, w województwie wielkopolskim.
Myślę, że możemy mówić o sukcesie, ponieważ w konferencjach uczestniczyło około siedmiuset osób. Wykłady były na tyle ciekawe, staramy się zawsze, były ciekawe, mówimy o nowych trendach, o nowych sposobach, o nowym podejściu do produkcji. Dowodem na to, że zainteresowanie było duże, były bardzo burzliwe dyskusje na temat, na te tematy, na temat nowej koncepcji żywienia opartej na śrucie rzepaczanej.
Wykłady poprowadził między innymi William Woodley, doktor Krzysztof Białoń oraz profesor Zygmunt Maciej Kowalski.
Jak co roku od dziewiętnastu lat firma, e, paszowa firma Blattin, z którą się od wielu lat przyjaźnię, zgromadziła bardzo, bardzo pokaźną grupę hodowców na szkoleniach, na konferencji. Ciągle wysoki poziom, ciągle jest w stanie, po pierwsze ze względu na bardzo ciekawą tematykę i ze względu na dobór prelegentów, mam przyjemność być takim prelegentem, udaje się firmie Blattin zgromadzić tak pokaźną grupę hodowców.
Motywem przewodnim konferencji były nowe trendy żywienia bydła mlecznego w kraju i za granicą.
Es ist ganz wichtig, im Prinzip sich auszutauschen, weil Erfahrungsaustausch ist die billigste Art der Investition.
Za pomocą rozmów uczymy się od siebie nawzajem. Spotkałem tutaj w Polsce różnych rolników, wszyscy byli bardzo zainteresowani.
Und ich bedanke mich in diesem Rahmen ganz herzlich bei der Blattin Polska.
Była bardzo duża frekwencja i jestem tego zdania, że firma Blattin może być bardzo zadowolona ze swoich konferencji.
Die Veranstaltung war super besucht mit vielen Fragen von den Landwirten an die Referenten.
I mam nadzieję, że jeżeli konferencja w przyszłym roku znowu się odbędzie, to będę ponownie gościem firmy Blattin.
Und ich kann die Firma nur dazu gratulieren. Und wenn wir es im nächsten Jahr wieder machen, was ich glaube, hoffe ich, dass ich wieder eingeladen werde.
Michał Chądźlik od wielu lat prowadzi gospodarstwo rolne w Drzewcach. Zajmuje się głównie produkcją mleka i hodowlą krów mlecznych. Co roku uczestniczy w konferencjach firmy Blattin.
Na dzień dzisiejszy stado trzysta dwadzieścia krów, wydajność ponad dwanaście tysięcy litrów mleka. Tego typu rzeczy jak ta konferencja plus doradztwo i produkty firmy Blattin uważam, że są również miarą naszego sukcesu w postaci głównie ekonomicznym, jak i hodowlanym.
Zdaniem Małgorzaty Lisieckiej, prowadzącej gospodarstwo w okolicach Bojanowa w województwie wielkopolskim, tego typu konferencje to strzał w dziesiątkę.
Z każdej konferencji można wynieść jakieś ciekawe pomysły, które po wdrożeniu na fermie tam niosą ze sobą jakieś ułatwienia bądź zyski. Wiadomo, że tak powiem, hodowla bydła mlecznego bardzo Szybko rozwija się, także generalnie no, z roku na rok y, można zaczerpnąć informacje na temat jakiejś innowacji bądź y, rozwiązań.
Już za rok dwudziesta jubileuszowa edycja konferencji.
Też myślimy już dzisiaj, myślimy o dwudziestej, o dwudziestej edycji. E, nie chciałbym zbyt dużo mówić, jak ona będzie wyglądała, natomiast y, mając możliwość dzisiaj, bardzo serdecznie zapraszam i chciałbym, aby w tej ostatniej, w tej dwudziestej edycji uczestniczyło przynajmniej tysiąc osób. Myślimy już dzisiaj o tej edycji, myślimy o wykładowcach, myślimy o tematach.